Mały książę, rozdział 17. Czasem, kiedy chcemy okazać się szczególnie dowcipni, popełniamy drobne kłamstewka. Nie byłem tak całkiem uczciwy, opowiadając wam o latarnikach. Boję się, że mogłem stworzyć zafałszowany obraz naszej planety w oczach tych, którzy jej nie znają. Ludzie zajmują niewiele miejsca na Ziemi. Gdyby 2 miliardy mieszkańców stanęło dosłownie jeden przy drugim, jak na wiecu, to zmieściliby się z pewnością na placu o wymiarach 20 mil na 20. Można by było upchać całą ludzkość na maleńkiej wysepce Pacyfiku. Oczywiście dorośli wam nie uwierzą. Wydaje mi się, że zajmują dużo miejsca. Wydaje mi się, że są równie ważni jak baobaby. Poradźcie im, żeby zrobili obliczenie. Uwielbiają cyfry. To im się bardzo spodoba. Ale nie traćcie czasu na uciążliwe obrabianie zadania z matematyki. To zbyteczne. Wy mi przecież wierzycie. Po przybyciu na ziemię mały książę był bardzo zdziwiony, że nie zobaczył żywej duszy. Przeraził się, myśląc, że zaszła jakaś pomyłka dotycząca namiarów na planetę. Gdy wtem pierścień księżycowego blasku poruszył się tuż koło jego stóp. Dobry wieczór, powiedział na wszelki wypadek mały książę. Dobry wieczór. Kurwa, ja jestem jakiś Ukraińc. Dobry wieczór, odpowiedział wąż. Na jakiej jestem planecie? Na Ziemi, w Afryce, odpowiedział wąż. Ach, czyżby na Ziemi nikogo nie było? Jesteśmy na pustyni. Na pustyni nie ma nikogo. Ziemia jest wielka, powiedział wąż. Mały książę usiadł na kamieniu i wzniósł oczy ku niebu. Zadaję sobie pytanie, czy gwiazdy świecą po to, by każdy mógł odnaleźć swoją? Spójrz na moją planetę. Jest właśnie nad nami. Ale jakże daleko. Jest piękna, przyznał wąż. Co masz zamiar tutaj robić? Mam pewne trudności z różą, powiedział mały książę. Ach, westchnął wąż i obaj zamilkli. Gdzie są ludzie? Usiłował dowiedzieć się mały książę. Na pustyni bardziej odczuwa się samotność. Samotnym jest się także wśród ludzi, odparł wąż. Mały książę przyglądał mu się uważnie. Jesteś dziwnym stworzeniem, powiedział wreszcie. Chudym jak palec. Ale mam więcej mocy niż królewski palec, powiedział wąż. Mały książę uśmiechnął się. Nie masz wcale tak wiele mocy. Nawet nie masz łapek. Nie możesz nawet podróżować. Mogę cię unieść dalej niż statek, powiedział wąż, okręcając się wokół kostki małego księcia niczym bransoleta. Tego, kogo dotknę, zwracam planecie, z której przybył, dodał. Lecz ty jesteś niewinny i przybywasz z gwiazd. Mały książę milczał. Budzisz we mnie litość, taki słabiutki na granitowej ziemi. Pomogę ci, gdy zatęsknisz za swoją planetą. Pomogę. Och, bardzo dobrze zrozumiałem, stwierdził mały książę. Ale dlaczego mówisz do mnie samymi zagadkami? Potrafię je rozwiązywać, powiedział wąż.